Skoro świat uzależnia się od superszybkiej sieci 5G, Chiny wygrywają na wojnie o internet, a to powinno nas martwić. W zdominowanym przez państwo środka wirtualnym świecie wolność jednostki raczej nie pozostanie priorytetem. Pokazaliśmy, jak sieć łączy, sprzyja rozwojowi nauki i przeciwstawia się interesom skostniałych, schierarchizowanych struktur. Dowiedliśmy nadto, że służy polaryzacji społeczeństwa i bywa wykorzystywana przez złe siły. A z uwagi na swój zasięg nowoczesne sieci stają się polami bitew w świecie geopolityki.
The original Cold War was all about nuclear breakmanship, shrill propaganda, and bloody proxy wars waged all over the so-called Third World.
Zimna wojna opierała się na balansowaniu na krawędzi konfliktu atomowego, propagandzie i wojnach zastępczych prowadzonych na obszarach państw trzecich.
Because the internet and the smartphone have enlarged, accelerated, and empowered social networks, the new Cold War will be waged in a borderless battlefield, unlike the days of the Iron Curtain.
Ponieważ dzięki internetowi i smartfonom rozwinęły, przyspieszyły i umocniły się platformy społecznościowe, nowa zimna wojna będzie się toczyła na polach bez granic, inaczej niż w czasach żelaznej kurtyny.
The war of the future will be waged not on land, but in cyberspace.
Wojna przyszłości nie rozegra się na lądzie, lecz w cyberprzestrzeni. Bronią nie będą pociski nuklearne, lecz sterowane sztuczną inteligencją roje dronów zdolne do likwidacji celów na podstawie identyfikacji twarzy.
Its weapons won't be nuclear missiles. They'll be AI-enabled drone swarms capable of assassinating the key figures of a city on the basis of facial recognition. And in this new Cold War, there is absolutely no guarantee the democratic side will win.
I nie ma absolutnie żadnej gwarancji, że w nowej zimnej wojnie zwycięży demokracja.